Dla mnie największą wartością bez wątpienia jest prawda, dlatego dzisiaj złożyłem w sądzie pozew przeciwko kłamstwom pana kolegom z Prawa i Sprawiedliwości. Pan się zawija w Westerplatte, w, Monte, w Monte Cassino, ale prawdę ma za nic. Dlaczego pan ukrywa te przekręty, które pan zrobił, żeby wbić zęby w mieszkanie człowieka, który nie ma teraz ani mieszkania, ani pana opieki?
Czas na odpowiedź.
Pan, pan marszałek mówi o pozwie.
Karol Nawrocki.
Proszę być ostrożny, panie marszałku, bo po tym, co pan mówi, żeby pan się nie spodziewał pozwu. Pomogłem człowiekowi, panie marszałku, pomogłem człowiekowi, kupiłem od niego mieszkanie i przekazałem je ostatecznie na cele charytatywne. Proszę być spokojny o los tego mieszkania. Państwa zachęcam do tego, aby zapoznać się z nowym materiałem w moich mediach społecznościowych.
Dobrze pan powiedział, że to aktualne wyjaśnienie, bo miał pan już ich pięć, które nawzajem się znosiły. Ja powiem wprost, Karol Nawrocki jest kłamcą. Skłamał w akcie notarialnym, że zapłacił sto dwadzieścia tysięcy za wykup nie swojego mieszkania. Skorzystał ze zniżki, która jemu nie przynależała, po to, żeby haniebnie wyprowadzić majątek komunalny do prywatnego.
Panie marszałku, czas minął.
Proszę mnie teraz pozwać, panie Karolu, jeśli to nieprawda.
Bardzo, bardzo dziękujemy.